Ej Lenny, cook this up. Wchodzę na trap i nie czuję się jak gest Podaję jej to, później ona docenia ten gest Ty jak wysiłeś w to ja się robiłem flex Te jest są tak duże, ale mnie nie tyka stres Oni tutaj biedolą od zawsze, a ich stan konta niski Głowa zryta ile co tu znów kolejne bliski Przekopany z niebów, biedolony cały kis My chcemy tym, ale zero jebanej Nowe skoki mam na nogach, sama to zapracowałem Ja pierdoli ciebie fotę Nie do jest do tylko wadłem no i moim młotem Nie przejmuj się dzieci, no biała towa jest pilotem Jeśli potrzebujesz wrażeń to cię zawinę na hotel Tu chłopak nie ma stepu, może zaczekać za potem Wyłączony w ton niech cię to nie zili potem Pamięć o tobie z ich tak jak krople z okien Wchodzę na trap i nie czuję się jak gest Podaję jej do później ona docenia ten gest Ty jak nosiłeś w to ja dziś robiłem flex Tie wody są tak duże ale mnie nie tyka stres Oni tutaj wiedolą od zawsze a ich stan konta niski Głowa zryta i lecą tu znów kolejne bliski Przekopany z niepopierdolony cały Yes. Już nie dusi grosz, nieważne jak widzi ona Wam stają yes. słowa, dawno jestem pona, to nie chcieli mnie testować, teraz im paruje głowa Dla ciebie to księżniczka, jeśli już to jest jak piona Ona zapaść nie chce, a nie warto jego klona Nie dam jej tu yes. w nocy, głupia myśli, że jest żona i nie dam drugiej szansy, jeśli nie szanuje yes. słowa Czuję się jak gest Podaję i do buzi, ona docenia ten gest Ty jak nosiłeś full cup, to ja dziś robiłem flex Te kwoty są tak duże, ale mnie nie tyka stres Oni tutaj wiedzą od zawsze, a ich tam kąta niski Głowa zryta i lecą cudów kolejne bliski Przekopany z niej, pobierdolony cały kizy My chcemy ty ale zero jebanej policji Nie rozumiem, co myślą, że tu na lata migają. grają Oni wszyscy zaraz znikną, bo jak się spadają No i często jest, czuję. Tysiąc więcej godzin kary Się sprzedały kupi chuje Wiecie młode, a nie stary Mówię prawdę i zniechnuję I tutaj Nie na plamy Na nas maszą, nie ma się Chcę gadać, za to szłam tym prostym gestem i odpulę Jak poskoczysz swoim blasią to wyłapiesz tą etupę Wchodzę na trap i nie czuję się jak gest Podaję jej to buzi, ona docenia ten gest Ty jak nosiłeś full cup, to jak dziś robiłem flex Te kwoty są tak duże, ale mnie nie tyka stres Oni tutaj pierdolą od zawsze, a ich stan konta niski Głowa zryta i lecą tu znów kolejne blistry Przegobane jest jeb, całe kiksy ale ze nie tej